Zastanawia mnie, co przyniesie mi świt. Chcę napawać się tą chwilą i wiem, że nie było nigdy lżej mój
Panie, co to za jakiś dziwny kanał? <clears throat> osiem tysięcy subskrypcji, a po dwieście pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń na filmikach.
Jak my uciekali, to policja sobie pomyślała, o kurde, mają pretekst, żeby uciekać. Zniszczył się motor i wyszli. Nie wiem, mamy szybkie motory, najwyżej jako
Tak, szybkie motory.
Lux kanał.
O w mordę. Gliny.
Schowaj faję.
Panie, ten Anf.
O w mordę.
Ja to nawet nie widziałem tam ten, ale chyba policjant tam stał.
Zastanawia mnie, co przyniesie mi świt. Chcę napawać się tą chwilą i wiem, że nie było nigdy lżej mój love. Chcemy być wyżej. Zastanawia mnie, co przyniesie mi świt. Chcę napawać się tą chwilą i